Siema wszystkim. Dzisiaj przyleciał do mnie Gieniek z Brazylii. Zrobione ma już nowe tera. Na początek mu wystarczy. To teraz zobaczmy, jak się ma koleżka, bo już go wyseksowałem, to już wiem, że to jest koleżka. Od zaprzyjaźnionego sklepu na nowy rok. Prezent. Od Animali Soleśnickiej. Proszę, piękny Gieniu. Wypasiony. Przepiękny. Zobaczmy, jak tam Gieniu się trzyma. O, ale wypasiony chłopak. Wypasiony chłopak. Dobra, Gieniu, to idziesz do nowego domu. No idź, idź. No idź, Gieniek, do domu. No, już masz swoje miejscówę. No, to trzymaj się, Gieniu. Najlepszego w nowym roku i najlepszego dla sklepu Animale Olesińska siedem. Pozdrawiam.